Cześć, witajcie na kanale Magia Agro. Dzisiaj gościmy na targach w Szepietowie. Ze mną Krzysztof Dąbrowski, ja jestem Michał Brzozowski i chcielibyśmy powiedzieć Wam parę słów o tym, co się tutaj dzieje i zdać Wam relację.
Jesteśmy na jednej z większych imprez w Polsce branżowej, na targach w Szepietowie. Jest tutaj mnóstwo hodowców, przepiękna atmosfera. Postaramy się pomóc Wam szczególnie przetrwać ten gorący czas i to dosłownie gorący. Oferujemy najnowsze nasze rozwiązanie, jeśli chodzi o żywienie krów w okresie stresu cieplnego. Na tym się dzisiaj skupiamy, bo to jest temat palący i aktualny.
Krzysztof, a czy mógłbym zadać Ci jeszcze pytanie na temat tego, czym się ostatnio zajmowaliśmy, przede wszystkim Ty. Projekt tak naprawdę Zdrowe Stado. Czy mógłbyś nam trochę przybliżyć, udzielić parę informacji, na czym to polega?
Jasne. Ambicją naszą jest polepszenie wskaźników zdrowotnych w stadach na Podlasiu, ale też i nie tylko. Niestety Polska jako kraj ponosi tutaj porażkę, jeśli chodzi o długowieczność, o parametry zdrowotne. Ta iluzoryczny wzrost wydajności laktacyjnej jest tylko właśnie iluzoryczny, ponieważ niestety krowy żyją coraz krócej. Staramy się rozwiązać te problemy. Traktujemy stado jako kompletny organizm całościowy, od cielaka do babci, tak to nazwijmy. Cały czas mamy na horyzoncie wizję stada doskonałego. Stada, które produkuje bardzo dużo mleka, jednocześnie stada zdrowego, płodnego.
Płodnego.
To jest nasz cel i chcemy go zaprezentować Państwu w najbliższym czasie.
Dlatego zapraszamy do kontaktu z nami, z naszymi przedstawicielami oraz zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.